Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Vinci, a to mój kolejny poradnik origami. W tym filmie pokażę Wam, jak zrobić takiego kwiatka, którego zwiemy irys. Do zrobienia takiego irysa potrzebujemy kwadratowej kartki o wymiarach i kolorze, jakie tam chcecie. Ja mam tutaj kartkę o boku 20 cm, która jest koloru różowego. Także na początek składamy kartkę na pół w obie strony. Następnie odwracamy kartkę na drugą stronę i składamy ją wzdłuż dwóch przekątnych. Następnie odwracamy z powrotem na poprzednią stronę i wzdłuż tych zagięć zginamy kartkę w taki mniejszy kwadrat. W taki sposób. Następnie z każdym z czterech takich elementów musimy zrobić pewną rzecz, a mianowicie spłaszczamy ten element w ten sposób, aby tutaj ta linia dochodziła tutaj do tego punktu, gdzie stykają się te dwie krawędzie.
Następnie z każdej strony, pamiętajcie tutaj, gdzie jest tak jakby otwarte, tutaj już, tutaj nie, ale tutaj tak. No i z drugiej strony też, tu nie, tu tak. Przykładamy tą oraz tą krawędź tutaj do tej środkowej linii. Odginamy z powrotem, podnosimy tutaj do góry i wginamy to do środka wzdłuż tych linii, co mamy. I tutaj, gdzie kończą się zagięcia, musimy zrobić nowe, tak aby zaczynały się właśnie w tym punkcie, a kończyły na środku w tym punkcie, gdzie się kończy ta linia. I odginamy to w dół. Tak więc robimy tak z wszystkich tutaj stron. Następnie tutaj, gdzie nie mamy takiego odstającego trójkąta, musimy przyłożyć tą oraz tą krawędź do tej środkowej linii. No i robimy tak też tu, tu i tu.
Gdy już wszystkich stron to złożyliśmy, pozostała nam tylko jedna rzecz do zrobienia, a mianowicie rozłożenie tego kwiatka w taki sposób i wygięcie tych tutaj płatków w dół. Tylko nie za mocno. Żeby jeszcze poprawić efekt, można te płatki wywinąć w dół. Tak trochę zakręcić. Ja użyję do tego takiego nożyka. Oczywiście wy możecie zrobić to inaczej. I nasz kwiatek irys jest gotowy. Dziękuję Wam za obejrzenie mojego poradnika.